I kolejne zadanie z mojego wyzwania, czyli 100 zadań przed maturą. No, do tej pory udawało mi się codziennie jedno zadanie zrobić. Niestety wczoraj nie dałem rady i mam jeden dzień do tyłu, ale na szczęście te 100 zadań to nie jest równe 100 dni, tylko trochę więcej w zapasie. No i ja mogę sobie pozwolić na niezrobienie zadania. Maturzyści powinni sobie zaplanować powtórki i trzymać się swojego planu. Zadanie jest oblicz wartość, wyrażenie logarytmiczne. No, takie zadanie można by się spodziewać na maturze. Może tutaj nie tak jak tutaj z liczbami, tylko gdzieś jakiś logarytm zastąpiony literą i wyrażenie jakieś uzasadnić tożsamość, ale no jak najbardziej zadanie na maturę. Mam dzielenie logarytmu, dzielenie potęg, czyli dzielenie przy tych samym podstawie to jest odejmowanie wykładników, czyli 2 do potęgi logarytm przy podstawie 11 z 363, odjąć logarytm przy podstawie 11 z 3. Plus, no tutaj mnożenie tych nawiasów może być trochę problematyczne w tej chwili, ponieważ te dwa logarytmy, jak pomnożę, one mają różne podstawy. Mają co prawda tą samą liczbę logarytmowaną, ale jednak jest to problem. Poza tym mnożąc 1 przez logarytm będę miał logarytm przy podstawie 3 i będę miał logarytm przy podstawie 8. Więc to chyba nie byłby to dobry pomysł. Natomiast zrobię coś takiego, że to 1 i to 1 zamienię odpowiednio na logarytmy przy takich podstawach, żebym mógł w nawiasach wykonać odejmowanie. Czyli w pierwszym nawiasie zamieniam 1 na logarytm przy podstawie 8 i to jest 8 z 8, to jest 1. Odjąć logarytm przy podstawie 8 z 24 razy, a w drugim nawiasie mam logarytm przy podstawie 3, czyli to 1 zamieniam na logarytm przy podstawie 3 z 3. Odjąć logarytm przy podstawie 3 z 24. No i wracam teraz do tego pierwszego, czyli potęga. Jeżeli mam odejmowanie logarytmów, to to jest logarytm, oczywiście logarytmów przy tej samej podstawie, to to jest logarytm przy tej podstawie z ilorazu tych wyrażeń, czyli 363 przez 3 plus, no i w tym pierwszym nawiasie też mam odejmowanie, czyli to jest logarytm przy podstawie 8 z 8 24, czyli 1 trzeciej, razy logarytm przy podstawie 3, bo tu odejmuję logarytm przy podstawie 3, z 3 24, czyli 1 ósmej. Równa się 2 do potęgi logarytm przy podstawie 11. 363 przez 3 to jest 121.
Plus, no tak mam 8 z 1 trzeciej, 3 z 1 ósmej odwrócone. To jeden z tych logarytmów musiałbym tutaj odwrócić, ale najpierw mieć trójkę, a nie 1 trzecią, czyli logarytm przy podstawie 8 z 3 do potęgi minus pierwszej razy logarytm przy podstawie 3 z 1 ósmej. 2 do potęgi, logarytm przy podstawie 11 ze 121, to są obydwie liczby, to są potęgi jedenastki, to znaczy, że uda mi się ten logarytm wyliczyć. 11 do kwadratu to jest 121, czyli w takim razie ten logarytm jest równy 2. Plus, albo nawet już nie plus, tylko ten wykładnik mogę zapisać przed logarytmem, czyli mam minus logarytm przy podstawie 8 z 3 razy logarytm przy podstawie 3 z 1 ósmej. Czyli 2 do drugiej odjąć, zrobię odwrotność tego logarytmu, czyli 1 przez logarytm przy podstawie 3 z 8 razy logarytm przy podstawie 3 z 1 ósmej. Ten wzór, z którego tutaj korzystałem, jest w tablicach. Odwracam ułamek, to znaczy zamieniam liczbę logarytmowaną z podstawą logarytmu. To jest logarytm przy podstawie a z b, to jest 1 przez logarytm przy podstawie b z a. 2 do drugiej odjąć logarytm przy podstawie 3 z 1 ósmej przez logarytm przy podstawie 3 z 8. I wzór na zamianę podstaw, czyli logarytm a z b, to jest logarytm przy nowej podstawie 3 z b przez, nie 3, tylko c, z b przez logarytm przy podstawie c z a. Czyli 2 do drugiej, właściwie to już mogę od dłuższego czasu mogłem 4 pisać, odjąć. No i tu mam tą trójkę, czyli tak jak to c. Zostaje z tego jeden logarytm przy podstawie takiej jak liczba logarytmowana tego ułamka w mianowniku z liczby logarytmowanej, czyli liczby logarytmowanej, która jest w liczniku. 4 odjąć, no i logarytm przy podstawie 8 z 1 ósmej. 8 muszę podnieść do potęgi minus pierwszej, żeby dostać 1 ósmą, czyli to jest minus 1, czyli to jest równe 5. Tak jak zresztą w komentarzu dwie osoby napisały taką odpowiedź, czyli wszystko się zgadza. No i kolejne zadanie, ponieważ mam opóźnienie jednodniowe, to teraz będzie bardzo krótkie zadanie do rozwiązania. Udowodnij, że. I jest to zadanie z podzielności.